Ale no kurczę, już prawie Maybach, prawie. Proszę Państwa, w dzisiejszym filmie naprawdę bardzo okazała mocna biała larwa Mercedes S pięćset sześćdziesiąt cztery matic, rocznik dwa tysiące dziewiętnasty, rejestracja dwa tysiące dwudziesty i nie jest to nawet W dwieście dwadzieścia dwa, a V, bo mamy do czynienia z wersją przedłużaną. W dzisiejszym filmie przyjrzymy się tej maszynie z bliska. Oj, jest to tutaj pokazywać. Przejedziemy się nią, skoczymy na próbę autostradową, zweryfikujemy osiągi, zbadamy raceboxem. Teraz uważajcie, wóz ma zaledwie szesnaście tysięcy kilometrów przebiegu. Pochodzi on z Japonii, jest na sprzedaż. Link do ogłoszenia znajdziecie w opisie filmu. W zasadzie to jego stan jest... Ojejku. Aż cmoka sobie człowiek pod nosem. Wielu stwierdzi, iż ta S-klasa to taka ostatnia prawdziwa S-klasa. Bo po prostu wiem, że to tak dziwnie trochę zabrzmi, ale jest ona taka, jak na S oczywiście, taka normalna, taka fajna, taka przyjemna, mniej tableciana jakby. I według mnie tutaj dodam od siebie, że chyba jednak lepsza jakościowo niż dwieście dwudziestka trójka nawet. Pakiet A M G Long V osiem pod maską. W dodatku nie jest to jeszcze żadna hybryda typu plug-in, żadna w ogóle hybryda, nawet, nawet nie jest to miękka hybryda. Mamy do czynienia z poliftem. W dwa tysiące siedemnastym roku jakoś dwieście dwudziestka dwójka przez, przeszła lift. E, jeśli chodzi o takie zewnętrzne zmiany, no to został tutaj zmieniony całkowicie przód, tył. Zwróćcie uwagę, jakie tutaj mamy reflektory. Są to reflektory oczywiście LEDowe, multi-beamy wycinające. Po reflektorach od razu widać, że jest to polift. Te trzy paski takie, to jest światło do jazdy dziennej, czy też postojówka. Proszę bardzo, jaka gęba nawiązująca do innych, e, modeli A M G, bądź też w pakietach A M G. Proszę bardzo. Lampy w polifcie są inne, zderzak inny, grill inny, maska inna. Zwróćcie uwagę, ile chromiska. No jest to Mercedes, w Mercedesach chromu się nie musimy wstydzić czy tam obawiać. Proszę, tutaj radar. Ten egzemplarz jest bardzo fajnie dopchany, jeśli chodzi o wyposażenie w środku, jeśli chodzi o masę asystentów, jest tutaj tempomat aktywny. Nie wiem, kurczę, jakiś asystent, e, półautonomicznej jazdy. Felgi mamy tu dwudziestocalowe. Myślę, że takie optymalne, e, w sam raz do S-klasy, żeby auto wyglądało, ale też żeby się jeszcze nim wygodnie jeździło. Napęd cztery matic, także zawieszenie pneumatyczne, szerokość opon z tyłu dwa siedem pięć, z przodu dwa cztery pięć. Zwróćcie uwagę, tu nawet są fabrycznie takie ściemniane jakby okna, ale jakieś to cholera wie, filtry są czy co? Takie niebieska poświata jest. Z przodu jest troszeczkę inaczej, jest to fabryczne. Zobaczcie, tu może będzie o tak widać. Taki bardziej seledynowy jakby kolor, coś takiego. Nie no, ale robi ten samochód wrażenie, ja pierniczę, aż w ogóle dziwnie mi się mówi, że jest to już no stary model. Ale jeśli ktoś jest mniej zorientowany w gamie Mercedesa, no to <laughs> oj, nie wiem, łatwo byłoby go nabrać, że jest to po prostu nóweczka. Proszę bardzo, tutaj aluminium, to jest taka jakby e, satynka, ale to jest prawdziwe też, to nie jest plastik. Jeśli chodzi o S-klasę, to też warto tutaj przyjrzeć się detalom. Przykładowo, spójrzcie, jakie tutaj mamy lampy. Proszę bardzo, w środku to takie jakby tutaj kryształki, jakieś diamenciki się po prostu tak mieniły. Ślicznie to wygląda. I zderzak z tyłu, pakiet A M G, no to mamy tutaj takie oto końcóweczki i są one, proszę Państwa, półfejkowe, można powiedzieć. Można powiedzieć, że wszystko jest ok, no bo to w zasadzie jest aluminiowe, takie jakieś, no nie, metalowe, nie wiem czy aluminium czy nie, ale jest to element zderzaka. Mimo wszystko spaliny tutaj się wydobywają, z drugiej strony jak jest. Proszę bardzo, nie ma takiego fejku bezczelnego. No wiecie, o co mi chodzi, że po prostu układ wydechowy kończy się w dół, a w końcówkę wydechu wkładamy palca, o, i sobie go łamiemy. No nie, to nie tutaj, to nie Audi, ale tutaj wokół tego samochodu chodzenia <laughs> jest, ale co się dziwić, skoro taka S-a w longu ma pięć metrów i dwadzieścia sześć centymetrów prawie. Masa auta w tej konfiguracji w longu z V osiem, z napędem na wszystkie koła to dwa tysiące sto dwadzieścia pięć kilogramów. Także nie tak źle wcale, jak na dzisiejsze czasy, nie tak źle. Segment F przecież, no i taki wiecie. Konkretnie, że tak to ujmę, zajrzyjmy do bagażnika. Mamy tutaj na ges. Mamy. Bardzo cicho podnosi się klapa bagażnika. Oczywiście jest elektrycznie otwierana, zamykana. I bagażnik dość pojemny, pięćset trzydzieści litrów. Bardzo ładne wykonanie. Tutaj jakieś to, to się chyba wyciąga. Tutaj siateczka, schoweczek. Po drugiej stronie no, szmatki. No ch- chciałem, żeby czysty był samochód. Chociaż zaraz się ubrudzi tutaj też. I pod spodem uważamy, bo tu jeszcze folia jest. O, chyba nie ma koła zapasowego, zestaw naprawczy. Tutaj jeszcze jest jakaś pojemność, no jakieś szpargały, nie wiem, do czyszczenia na przykład. No tak, przecież szesnaście tysięcy kilometrów. Tutaj też jeszcze folia oryginalna, taka niebieskawa. Dociąganie. Kurczę, głupie pytanie, czy tutaj jest dociąganie, czy nie ma. Dwustopniowe oczywiście, ale jak tak byśmy wchodzili jak do szopy? Bardzo ładnie. S A Lang Version, także zobaczcie, <laughs> jakie tutaj są długie drzwi z tyłu. No i oczywiście to całe wnętrze, no to mm, to jest, kurczę, w S-klasach właśnie to. Czekajcie, to nie tak się pokazuje. O, cyk, z otwartą panoramą, z lusterkiem i oczywiście, czekajcie, z fotelem wyregulowanym tak, by mógł się tutaj ktoś po prostu rozwalić. Pochylenie oczywiście też tutaj jest regulowane. Ja pierniczę, nawet takie poduchy tutaj są. Jest to oryginalne w ogóle, nie żaden AliExpress. I co o tym sądzicie? Wprawdzie konfiguracja nie jest tutaj aż tak odważna, no bo biała S A z czarnym środkiem, no ale klasycznie pięknie. Patrzcie, od razu się władowałem do środka, nawet nie pokazałem wam, jak tutaj boczek drzwiowy.
Wygląda, cały jest miękki, tutaj jest miękko, tutaj są skóry, skóry, wszędzie widać taki lekko szew, burmester na pokładzie oczywiście, proszę bardzo, coś pięknego. Ambienty, drewno lipowe, o ile pamiętam, tu skór, no wszędzie są po prostu skóry. O, tylko w niektórych miejscach bardziej tak tutaj widać fakturę, a tutaj przykładowo jest gładko na łokieć. Miejsca jak to w S-klasie przedłużanej oczywiście jest tutaj dużo, czy to na głowę, czy to na nogi. Akurat teraz siedzę w miejscu dla pasażera, ale zwróćcie uwagę, że te fotele praktycznie równo są wyregulowane. I nawet jeśli przednie fotelisko wyregulowane jest pod dwumetrowca, to dwumetrowiec na luzaku się tutaj mieści. W ogóle nie wiem, czy to będzie widać. Czekajcie, otworzę na chwilę drzwi, ale jak to wszystko jest wyprofilowane w tych fotelach. Zobaczcie, jak fotel nawet do tyłu przesuniemy, no to i tak po prostu jest tutaj miejsce na kolano. Tutaj proszę, wlot powietrza do wentylacji. Z tyłu oczywiście fotele, czy tam kanapa, no bo w sumie bardziej na pięć osób jest zarejestrowany wóz kanapa. Oczywiście podgrzewana, wentylowana. Nie mam niestety pojęcia, czy tutaj są masaże, czy nie. Nawiew w słupkach B. Centralnie oczywiście klimatyzacja czterostrefowa z jonizacją, z ampułką, z zapaszkiem, którą się wsadza tutaj do schowka. Sobie regulujemy, jak ten zapaszek ma tutaj intensywnie na nas działać. Podłokietnik, proszę bardzo, miękko wykończony. Zobaczcie, jak to, o, zostawiamy u góry, no będzie. No i teraz, o, proszę bardzo, wszystko takie jest delikatne, pięknie chodzi. Ładny design jest tego wnętrza, nawet projekt, nawet te wszystkie kreski, przeszycia tutaj, wszystko się trzyma kupy. Każda rzecz jest, no, taka zaprojektowana nie bez przyczyny, że tak to ujmę. Kurczę, mogłem odpalić sobie w sumie samochód, no bo tutaj też mamy oświetlenie yy, ambiente, o ile wiem. Jest to Mercedes, także oświetlenie wnętrza jest naprawdę rozbudowane. Proszę tutaj na gumkach takie schoweczki, drzwi z przodu. Oczywiście też wszystko ok. Boczek drzwiowy z przodu, tak samo jak z tyłu, jest cały miękki, calutki, wykończony w skórze. Proszę bardzo. No i też tutaj pełno ambient. Zaraz zobaczycie, zaraz sobie maszynę odpalimy. Wchodzimy do środka. Aluminiowa listwa Mercedes-Benz, podświetlana. Dywaniki oryginalne A M G, ale one są takie grubaśne. To jest w ogóle też aluminiowe. Ale jak tutaj opieramy nogę na nich, no to jest, no jest premium, hashtag straszny, straszny. No i fotel kierowcy. Jest tutaj prawdziwa nappa skórka. No ale z przodu fotele już mają masaże, tego jestem pewny. Odpalamy. Mięciutko maszyna odpaliła, no ale V osiem. No i co? Taki jest widok z perspektywy kierowcy.
Kierowca dobrze będzie się czuł w tym samochodzie, myślę. Chociaż no, wiecie co, ja testuję masę samochodów, pełno, ale tak sobie pomyślałem, że patrząc obiektywnie, to nie jedna osoba, która by tutaj wsiadła za kółko, byłaby wręcz taka nawet chyba onieśmielona. Ciężko nawet to opisać, ale właśnie onieśmielenie, że kierowcę może onieśmielić ten samochód, gdy znajdzie się w środku po prostu z tego hashtag premium. Wydaje się to też takie możliwe chyba, jest to odpowiednie słowo. Wszystko jest tutaj w skórze. Czy to u góry, czy to na dole, wszystko jest miękkie. Tutaj również. Tutaj jest miękko, no tutaj może jest trochę bardziej twardo i wiadomo te e, wszystkie dekorki, ale tutaj z boku już miękko. No i właśnie to podświetlenie ambiente, sześćdziesiąt cztery kolory do wyboru. Oczywiście możemy sobie wybierać, e, jak intensywnie ma ono nam się świecić, czy nawet gdzie świecić, u góry, na dole, po środku. Kolory mogą być osobno ustawione. Patrzcie, tutaj ten dekor przez środek idący, te szwy. Wszystko to fajnie tak gra w jednym tym ekskluzywnym teamie. No jeszcze nie jest to A M G, także normalny tutaj jest zegarek, nie I W C, chociaż czy to nie jest przypadkiem I W C tak po czcionce? No nie wiem, nie będę wnikał. Jeśli chodzi o kierownicę, no to po tym widać, że jest ona e, poliftowa tak najbardziej po prostu. Patrzcie, już jest taka nowoczesna. Z tymi e, gładzikami, no o gładzikach to tak różne można rzeczy mówić, ale jeśli są one tak jak tutaj płaskie, to jeszcze nawet spoko się je obsługuje, można się do nich przyzwyczaić. Jednak jeśli, tak jak w nowych Mercedesach, są one pochylone jeszcze, idące tak po łuku, no to tam to już trzeba się naprawdę postarać. Często można się pomylić, a tutaj, o, proszę, od razu przejdziemy do licznika. Tutaj możemy sobie też o w bok iść. Wszystko można sobie personalizować. No jednostka zużycia paliwa jest jaka jest, no bo auto jest z Japonii. Proszę, gdy tutaj przyciśniemy, to proszę, mamy też tutaj takie jeszcze menu. No i o, wyświetlacz head-up jest też, to jest parę opcji na nim wskazywane. Klasyczny, progresywny. A dajmy sobie na sportowy. Tutaj bardzo szybko się to zmienia, jednak po środku, no to tutaj jest taki loading po prostu. Ładnie to wszystko wygląda, nowocześnie już tak. Tutaj gładka skóra perforowana. Nie jest to ani za gruby, ani za cienki wieniec, lekkie bicepsiki. Manetki oczywiście i sterowanie tempomatem. No już w dwieście dwudziestce dwójce właśnie w polifcie po raz pierwszy jest w kierownicy. Nie ma tutaj dodatkowej manetki do tempomatu. Jak tak tutaj zajrzymy, przez ramię komuś zaglądamy. Nie no, ramię kierownicy. No tutaj są przyciski od asystentów. A zanim przejdziemy do multimediów, no to też w polifcie mamy tutaj taką jedną Tafle. W przedlifcie też były dwa ekraniki, ale po prostu miały one taką jakby wystającą ramkę, a tutaj zwróćcie uwagę, jest to taki jeden em, tablecik. To jest interesujące z tymi tabletami, bo wiecie, jak dwieście dwudziestka dwójka pojawiła się na rynku, no to oczywiście była krytyka, że to tablety i tego, to no nie. Ale w sumie jak wjechała dwieście dwudziestka trójka z tym osobnym tutaj u góry tabletem i osobnym na środku, takim wielkim, no to już w dwieście dwudziestce dwójce nagle okazuje się, że to wszystko jest takie nawet okej. Wiecie co, jeśli chodzi o nowe samochody i to, że komuś coś nie pasuje, to myślę, że to jest wszystko kwestia czasu. Ekran po środku nie jest dotykowy. Tutaj tą rolką się wszystkim steruje, tymi przyciskami. Od razu tutaj może, proszę bardzo. Fotel kierowcy, fotel pasażera, masaże. Masaże. Jest tutaj nawet symulacja masażu gorącymi kamieniami, proszę Państwa. Klimatyzowanie. No tak jak Wam wcześniej mówiłem, no to proszę bardzo, zapach, jonizacja. Masa tutaj jest ustawień, pod siebie wszystko możemy konfigurować. Konfiguracja indywidual, napęd, zawieszenie, układ kierowniczy E S P. Cofamy. O, jeszcze tutaj, jak tak sobie wciśniemy w bok, no tutaj też po prostu jest takie, o, menu. Aha, to już Wam pokazałem, ustawianie oświetlenia, ustawienie pojazdu, zużycie. Ładnie to wszystko wygląda, nawet graficznie. Zobaczcie, jak tutaj ta S A się prezentuje pięknie. Tutaj jeszcze sobie klikniemy menu. No to wchodzimy właśnie tutaj, o, w nawiewy. Te otwory wentylacyjne, to też one tutaj tak, takie to jest to z oporem, premium. Otwieramy. Kieptaca, no nie jest miękko wykończona, ale to niepotrzebne przecież. No i tutaj, proszę bardzo, zamykamy, że wszystko w tym samochodzie tak chodzi. No i tutaj też jest touchpad, no tutaj jakieś dodatkowe przyciski. Tutaj proszę, auto samo jest w stanie nam zaparkować. Oczywiście kamery trzysta sześćdziesiąt stopni. Z tego co widzę, czy tutaj można tym samochodem już wjechać sobie i wyjechać z garażu, z telefonu. Wiem, że tutaj w tych S-ach była taka opcja. Zwiększanie prześwitu zawieszenia, tryby jazdy, no to co? Eco, Comfort, Sport, Individual. Aż się sam jąkam, czyżby S A tutaj mnie onieśmielała, podłokietnik. Też to wszystko takie, o, cyknięcie, ładowarka indukcyjna, porty U S B, jeszcze nie U S B C, U S B, karta S D z dwóch stron, z dwóch stron. Mercedes, prawdziwy Mercedes. No i dobra, co myślę, że możemy gasić maszynę i jeszcze zajrzyjmy pod maskę. Wiecie co, tutaj doszukałem się takiego pewnego kwasu, bo yy, akurat ten kwas nie dotyczy tego egzemplarza, ale jeśli chodzi o gamę silników, to z pozoru wszystko ok. Mamy dostępne yy, hybrydy typu plug-in, mamy diesla bardzo fajnego czterysta D, była kiedyś taka S A w dieslu yy, na kanale, trzysta czterdzieści koni, ale na przykład jeśli chodzi o wersję S pięćset, no to przedlift to była V osiem po prostu, cztery i siedem litra.
A tutaj, no to kurczę, żeby była V osiem, to trzeba już właśnie kupić sobie S pięćset sześćdziesiąt, bo czterysta pięćdziesiąt, czyli bazowa benzyna w takiej S-ie w polifcie, ma sześć cylindrów, pięćset ma sześć cylindrów, no i tutaj już V osiem, no chyba że też weźmiemy A M G, była też S sześćset, chyba dwunastocylindrowa, o ile dobrze yy, pamiętam. Ale skupmy się na tym egzemplarzu. Zmienione zostały diesle, ale też zmienione zostały benzynki w gamie i tutaj nie ma już cztery siedem V osiem, ani pięć i pół V osiem, tylko cztery zero biturbo. Tutaj mamy turbinki, yy, oznaczenie M sto siedemdziesiąt sześć bodajże, albo sto siedemdziesiąt osiem. To jest chyba taki sam silnik jak w tych nowszych A M G, właśnie cztery zero biturbo, ale taki, taka delikatniejsza wersja, zaledwie, jak to dziwnie brzmi, czterysta sześćdziesiąt dziewięć koni mechanicznych oraz siedemset niutonometrów. Silnik skonfigurowany jest z automatyczną dziewięciostopniową skrzynią biegów dziewięć G Tronic oraz, tak jak wcześniej wspomniałem, z napędem format. Patrzcie, nie jest to nawet jeszcze miękka hybryda, aczkolwiek jeśli chodzi o eco feature, no to co? Wiadomo, system start-stop oraz jest tutaj odłączanie cylindrów. Ale dzięki temu ten wóz wcale nie musi być jakiś tam strasznie paliwożerny. Pamiętajcie, że mamy do czynienia z segmentem F w longu, z napędem na wszystkie koła. Gdybyśmy jeździli w ogóle krajówkami, tak do stu kilometrów na godzinę, no to nawet poniżej ośmiu litrów tutaj komputer pokładowy nam pokaże. Taka jazda sto trzydzieści do stu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę to dziesięć litrów na sto kilometrów osiągi. Przyspieszenie do pierwszej setki według deklaracji producenta to cztery i sześć sekundy. A prędkość maksymalna to dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Auto jest z Japonii, ale mam nadzieję, że na Japonię nie miały one ogranicznika na dwieście dziesięć czy coś takiego, to bardziej U S A. No zobaczymy. Myślę, że możemy przenosić się pod autostradę, ale jeszcze przed tym krótki soundcheck. V osiem pod maską, ale ten silnik bardziej szumi niż burczy. No, segment F, tak tutaj powinno być. No i jesteśmy na miejscu, Boże święty, jak ja wyglądam w ogóle w tej kurtce, jakie, co za kurtka, jakbym ukradł ten samochód, gdzie tu skóry jakieś. Z parkingu, na którym kręciłem prezentację, w to miejsce jechałem sobie tak w zasadzie przepisowo, nawet średnio ekodrivingowo, tak bardzo średnio. A średnie zużycie paliwa, już wam pokazuję, co mi tutaj wyszło. Czekajcie, zapłon sobie włączymy. Proszę bardzo, jedenaście i dwa kilometra na litr. Jest to mniej więcej, przeliczyłem sobie, osiem i dziewięć litra na sto kilometrów. Także, tak jak mówiłem, jakby tutaj się spiąć trochę bardziej jeszcze jechać tak eko, wiecie, no zielone czasy teraz są, to można byłoby poniżej osiem litrów tutaj mieć. Palimy.
Od razu tryb sport. Kasujemy zużycie paliwa. No i możemy jechać. Samochód jest fajnie wyciszony. Ja ostatnio jakoś nie robię tych testów wyciszenia, ale dzisiaj i tak, i tak bym nie zrobił, bo jest troszeczkę wilgotno. Dobra, odpalamy. Nie wiem, jak tutaj e, ta prędkość będzie tutaj pokazywała, czy nie będzie pokazywała na telefonie, ale tutaj zewnętrzną antenę już do Raceboxa trzeba było wyciągnąć. No bo wiadomo, klejone szyby, no to już nawet wiecie, no kurczę pieczone. Esa w longu, no człowieku. No i co? Teraz będzie jakieś takie szybkie sto dwieście. Taki boczny wiatr mamy mniej więcej. Dobra. Będzie sto dwieście, auto nam zjedzie. Nie. Kierunkowskaz był, ale pan tutaj nie zjechał. Dobra, to zaraz sobie zmierzymy. Ja pierniczę, prawie w ogóle tego silnika nie słychać. Obczajcie to, wciskam gaz do dechy. Tam przecież prawie pięćset konna V osiem pod maską pracuje. No tu proszę bardzo. Na spokojnie. Mega relaksująca próba autostradowa to będzie. Wiecie co, tutaj zrobimy sobie taki szybki pomiar sto dwieście. Tak lekko może być z górki, z jeden procent. Najwyżej później poprawimy. No, jeden jeden procent z górki. I kurczę. O nie. jedenaście i trzy sekundy sto dwieście, <laughs> ale proszę Państwa, mamy tutaj kagańczyk na dwieście jedenaście kilometrów na godzinę. Ja pierniczę. No niestety. Ole tutaj ekstremalnie wolne wyprzedzanie. Nie, no ja pierniczę, już do tych dwustu pięćdziesięciu moglibyśmy tutaj dać. Ale jak ktoś kupi ten samochód, to przynajmniej ma pewność, że więcej niż dwieście jedenaście ta S A nie jechała. Chyba trzeba będzie sprawdzić tutaj zużycie paliwa przy dwustu kilometrach na godzinę. Jak na razie trzy i dwa kilometra na litr, jak tak sobie jechałem. No dobra, wiecie co? Damy sobie na eko tempomat na dwieście kilometrów na godzinę. W S-ie przed liftem do dwustu działał tempomat, a tutaj działa do dwustu dziesięciu. Dobra, sto dziewięćdziesiąt dwa kilometry na godzinę według G P S u, ale tempomat dwieście. To dzisiaj będzie troszkę inna próba autostradowa.
Odcinek specjalny. Dobra, auto ma tutaj asystenta jazdy, więc powinno nawet samo zmieniać pas, o ile się dobrze orientuje. No i tak można lecieć w trasę. No to jest właśnie S-klasa. Wiem, że dla niektórych, szczególnie dla komentujących na Facebooku pod rolkami, tu Jezu, abstrakcja taka, patrzcie, S-klasa. Normalnie sobie tak lecimy. I tyle. No, tutaj auto widzę pod górkę, no to już zredukowało. Z dziewiątego do ósmego biegu <laughs> ten samochód ma takie płuco, takie płuco. No tutaj dość pagórkowaty fragment autostrady. No, dziewiąty bieg, takie dwieście kilometrów na godzinę. To jest dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt obrotów. Patrzcie, non stop jadę dwie paczki. <laughs> Ani razu nie zwolnię. No dziwna dzisiaj próba autostradowa. Nawet tutaj już nie, nie, nie zjeżdżam nawet na prawy pas. Zawsze może być ktoś szybszy, także obserwujemy, co się dzieje za nami w lusterkach. No, bo tutaj tempomat aktywny zaraz by mi hamował. No i B M eczka, mam nadzieję, że nie wyjedzie. Wyjedzie. sześć kilometrów na litr średnie zużycie paliwa przy takiej prędkości. No i zjeżdża B M A. Zjechała B M eczka. Dobra, troszkę zwolniliśmy, ale tempomat tutaj nam przyspiesza. I ponownie dwie paczki. No, lecimy sobie. Co tutaj jeszcze by wam poopowiadać? No, tutaj niektóre turbiny są odłączone, ale tutaj widać, że jest ewidentnie boczny wiatr. Zawrócimy sobie. Myślę, że sprawdzimy jeszcze raz sto dwieście. Kurcze pieczone, ale to trzeba się tutaj opamiętać z tą prędkością. Szczególnie gdy chcemy zwalniać, no to <laughs> trzeba mieć po prostu na uwadze, trzeba być świadomym tego, że to dwieście kilometrów na godzinę. No i takie zwolnienie, jak jest ograniczenie do stu dwudziestu czy osiemdziesięciu, chwilkę może potrwać. <laughs> W ogóle w trybie eko taka jazda. No i dobra. Sport, soundcheck. Będzie coś tutaj słychać? Nie. Auto po prostu się odpycha, czuć, że ostro wbija w fotel, ale tak to jakieś takie wokalne emocje. Właśnie nie ma wokalnych emocji. Właśnie one są redukowane, abyś tutaj jak najciszej się tylko da. Panie, to jest S-klasa.
No, w komforcie oczywiście i w eko, no to zawieszenie jest tutaj bardziej miękkie niż w trybie sport. No i ogólnie też auto, przyspieszając, tam chyba powyżej stu dwudziestu kilometrów na godzinę się obniża, by być bardziej aerodynamiczne, by był mniejszy współczynnik oporu powietrza. Gdy zwolnimy później chyba poniżej osiemdziesięciu, jakoś tak to w S-ach jest, to auto się z powrotem podnosi troszkę. Ja pierniczę, ale szkoda, że ten kagańczyk tutaj jest. Generalnie myślę, że jakby ściągnąć tutaj tylko kaganiec, już nawet nie bez robienia programu. Kurczę, dwieście dziewięć, nie no, chyba trzysta nawet by dało radę tak bujnąć. No dobra, coś tutaj się dzieje. Jakieś ostrzeżenie policji? Ciekawe, ale nie ma znaku, no to można lecieć. No to takie szybkie sto dwieście od siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. Skrzynia też tutaj czuję chyba szybciej, zmienia biegi nawet w S, w trybie sport. No i jedenaście sześćdziesiąt sześć i ten brutalny kaganiec, to mam wrażenie, jakby auto zaczęło zwalniać, a po prostu ono przestało przyspieszać. Jest to bardzo ciekawe wrażenie. jedenaście sześćdziesiąt sześć i tutaj było praktycznie równo z bocznym wiatrem. Takie jedenaście pięćdziesiąt coś by było, gdyby wiatru w ogóle nie było. Myślę, że możemy sprawdzić sobie prędkości obrotowe jeszcze przy takich normalniejszych prędkościach. No to dajmy sobie tryb Eco i zwolnimy do stu czterdziestu kilometrów na godzinę. No to mamy, ojejku, tysiąc sześćset gdzieś czterdzieści sześć obrotów. Zwalniamy do stu dwudziestu. Zrobimy sobie to tempomatem, o, z przycisków. Niech auto samo to zrobi. Zmiana pasa ruchu w prawo. Tak, samo zmieniło w zasadzie pas. No i sto dwadzieścia. To jest tysiąc, o ja pierniczę, ale nie, tysiąc trzysta czterdzieści osiem, no teraz pod górę, no to tutaj zredukowało do ósemki. <laughs> Na tysiąc sześćset czterdzieści sześć. Ja zwalniam do stu kilometrów na godzinę. Dobiję sobie nawet dziewiąty bieg, już na siłę. Tutaj zaraz będą komentarze, o co, co, zaciera się silnik przecież przy takich prędkościach obrotowych. Nie, nawet Mercedes tutaj nie chce wrzucić e, dziewiątego biegu. Także na ósmym mamy, no też koło tam tysiąc trzysta coś obrotów. Ale czekajcie, powoli tak będę sobie tutaj przyspiesz-, przyspieszał. Dziewiąty bieg od ilu można wrzucić? Od stu dziesięciu? No, dziewiąty bieg tak od stu szesnastu kilometrów Na godzinę mniej więcej. No i dobra, mam nadzieję, że mimo wszystko ta próba autostradowa wam się niesamowicie podobała. Te pomiary obrotów, pomiary zużycia paliwa. Teraz widzę, nie kasowałem, no to sześć i pół kilometra na litr. Tutaj na dole wam wszystko będę rozpisywał. Kawał luksusowej białej larwy. Prawie kurczę Maybach, tak jak mówiłem na początku. Ja tylko bym tutaj ten kagańczyk ściągnął. On tylko taki tutaj kurczę toksyczny. Pozdrawiam i do zobaczenia w jakimś kolejnym filmie, kolejnym odcinku. Na razie, trzymajcie się.